Witajcie, kochani, w Dniu Pańskim. Z największą radością, skupieniem, z miłością pochylamy się znowu wspólnie nad Słowem Boga. Dzisiaj fragment z Psalmu sto szesnastego. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo ucha swego nakłonił ku mnie w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta Szeolu. Popadłem w ucisk i udrękę, ale wezwałem imienia Pańskiego. O Panie, ratuj me życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy i Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi pełnych prostoty. Byłem bezsilny, a On mnie wybawił. Dzisiaj kontynuujemy nasze spojrzenie na Najświętsze imię Jezus i chciałabym zaprosić nas wszystkich, abyśmy też zwrócili nasze spojrzenie na cierpiących, na tych, którzy są adresatami tego fragmentu. Byłem bezsilny, oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta Szeolu, popadłem w ucisk i udrękę. Mamy w naszych y, znajomych, w naszych rodzinach osoby, które proszą o modlitwę, ponieważ cierpią psychicznie, fizycznie, duchowo. Chcę Was dzisiaj zaprosić do tego, abyśmy wzywali imienia Jezus nad tymi osobami w wielkiej prostocie, w wielkim zaufaniu i w wielkiej wierze. Pomyślcie, przypomnijcie sobie intencje, które macie powierzone przez innych. I dzisiaj choćby przez chwilkę, wzywając imienia Jezus, pomódlmy się za te osoby. Pomocą również może być link, który zamieścimy poniżej. Twoje imię jest jak tarcza nad moim życiem. Niech ta pieśń też będzie naszą modlitwą w intencjach powierzonych nam osób, cierpiących, potrzebujących pomocy. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, w Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus. Panie Jezu, potrzebujemy blasku Twojego imienia, blasku nadziei. Amen. Kochani, pamiętajcie o lajkowaniu. Modlimy się za tych, którzy w chwili obecnej nie mają siły. Modlimy się z wiarą. Życzę Wam pięknej niedzieli, błogosławionego czasu blisko Jezusa. Do zobaczenia.